Dzień dobry moi drodzy, tu Nadia i witam was już w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym filmie opowiem wam o książkach, które moim zdaniem są najlepsze na zastój czytelniczy. Jak się nie mylę, kiedyś już nagrywałam taki filmik, ale jesień, w tym roku wyjątkowo, jakoś przysparza mi wiele problemów, jeżeli chodzi o czytanie książek. Jakby nie potrafię. Książkę, którą teraz czytam, są to Księgarnie i Kościopył. Jakby jestem przy końcu, zostało mi z pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt stron tylko, ale idzie mi to jak krew z nosa, po prostu totalnie nie potrafię się za to zabrać i tak strasznie, jak mi się nie chce czytać, to wy sobie nawet tego nie wyobrażacie. Także powiem wam, że stwierdziłam, że okej, może ktoś z was również ma taki problem i nie potrafi się zabrać za to, żeby poczytać sobie książkę. I w tym momencie przybywam ja, niczym rycerz na białym koniu, z książkami, które moim zdaniem oczywiście są najlepsze właśnie na taki okres, gdzie nie chce wam się czytać. Jakby nie będę oszukiwać, wybierałam takie książki, które no nie do końca będą pasować pod jesień, aczkolwiek znajdują się tutaj też kryminały, które wydaje mi się, no że jednak gdzieś tam ten jesienny klimat mogą utrzymać. Są to książki, które oczywiście mi się podobały i one długościowo, no są długie po prostu, ale uważam, że są po prostu świetne. Tak mega wciągają mi w ogóle, że no nic, tylko je czytać. Także już bez zbędnego przedłużania zacznijmy sobie od pierwszej książki. Książka totalnie basic na taką porę roku, obojętnie jaką sobie wybierzecie. Jest to Vortex, dzień, w którym rozpadł się świat. Jedna z lepszych książek science fiction, jakie czytałam. Jest to taka typowa młodzieżówka, więc nie spodziewajcie się zbyt dużej ilości takiego kontentu, że tak powiem, dla dorosłych. Gadam językiem youtubera, nie? Content. W książce content. Już jest, już jest źle, naprawdę jest źle. Jest to książka o dziewczynie, której wielkim marzeniem jest zostać łowczynią. Dziewczyna ma na imię Elaine i ona jakby robi wszystko, żeby zostać tą łowczynią. Generalnie jej się to udaje, przechodzi te testy, ale przechodzi je w bardzo niesamowity i intrygujący sposób. Bo na tych testach dowiadujemy się, że Elaine ma pewną super zdolność i dzięki tej zdolności jest w stanie bardzo pomóc jej światu. I kuratorium, czyli jakby tacy główni dowodzący całym światem, stwierdzają, że ona będzie świetna, ale jednocześnie musimy dać ją pod ochronę, ponieważ osoba, która potrafi tak władać vortexami, powinna być po prostu pod ochroną. No dobra, ale ochroną przed czym? Na ten świat spadło coś takiego jak wielka mutacja i przez to osoby, które były kiedyś ludźmi i zwierzęta, które były kiedyś normalnymi zwierzętami, jakby ewoluowały na różne gatunki. Mamy gatunek ognia, wody, ziemi oraz wiatru i po prostu ludzie, którzy zostali tacy totalnie normalni, uważają ich za największych złoczyńców i tak dalej, więc trzeba się ich pozbyć. Budują specjalne strefy, gdzie zamykają tych mutantów i jakby ci mutanci tam sobie żyją w tych właśnie strefach. Aczkolwiek nie wszystkich udało się złapać, co jest oczywiste, i grasuje czerwona burza. Czerwona burza składa się tylko z mutantów, z ognistych mutantów, którzy są po prostu z ognia i oni jakby Chcą dopaść Elaine, chcą zniszczyć całe kuratorium, no i powiedzmy, że na początku całej akcji właśnie ci ogniści dostają się do głównej bazy kuratorium. Ta czerwona burza atakuje to kuratorium, ale Elaine zostaje uratowana przez kogoś. Ale przez kogo musicie się dowiedzieć oczywiście czytając Vortex. Co ciekawe, Elaine ma tak wyprany mózg przez kuratorium, że ona cały czas myśli, że mutanci są źli. Któregoś pięknego dnia jakby trafia do nich i musi z nimi żyć i mieszkać przez jakiś czas. I to jest bardzo ciekawy wątek. Mega, mega Wam polecam. Jest to generalnie na tyle fascynująca książka, że szybciutko ją przeczytacie, to po pierwsze, a po drugie jest mega wciągająca. Fabularnie jest naprawdę świetna. Także bardzo Wam polecam. Na zastój czytelniczy, powiem szczerze, idealna. Nie przeraźcie się jej grubością, serio. Szybko ją skończycie, bo to się bardzo szybko czyta. Książka, która na pewno nie jest na jesień, bo generalnie głównie dzieje się gdzieś tam w lato i też swoim klimatem przypomina mi bardziej letnie, gorące dni. Także Arystoteles i Dante to jest tak przyjemna książka. I mimo tego, że ona wydaje się gruba, ona wcale taka nie jest. Bo tam macie na przykład strony, gdzie nawet połowa strony nie jest zapełniona, czyli macie taki fragmencik na przykład, dajmy na to, a reszta jest totalnie, totalnie pusta. Także Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata. Fantastyczna książka o dwóch chłopcach. Właśnie o Arystotelesie i o Dante. Oni w tej książce mamy pokazany proces ich dojrzewania. Wszystkich możliwych, prawie możliwych wszystkich pie- pierwszych razów. Całowanie na przykład, alkohol, papierosy, jakby to się dzieje w tej książce. Po raz pierwszy próbują takich rzeczy dla dorosłych. Najprościej mówiąc, już prościej chyba nie potrafię. Arystoteles jest generalnie takim introwertykiem, on jest bardzo zamknięty w sobie, zamyka się generalnie na wszystkich. Aż poznaje Dantego. Dante to jest totalny ekstrawertyk, który jakby jest wszędzie. Nie da się przeoczyć Dantego, po prostu nie da się tego zrobić. I oni poznają się na basenie, Dante uczy Arystotelesa pływać. I dla mnie to jest tak niesamowity wątek, bo jakby oni tak słodko się ze sobą dogadują. I yy, powiem wam szczerze, ja naprawdę dobrze się bawiłam przy tej książce. Serio, na zastój czytelniczy będzie ona idealna. Przyjemna młodzieżówka, historia, miłość, pewne problemy gdzieś tam również z tolerancją i tak dalej. I jakby niesamowita. Rodzice chłopców to idealni są, po prostu idealni. Marzę o tym, żeby każdy z was miał takich rodziców, jacy byli rodzice Dantego albo Arystotelesa, bo byli cudowni. Mega wam polecam. Książka o dojrzewaniu, o poznawaniu siebie, o możliwych pierwszych razach, co po niektórych przynajmniej. Przede mną dwie ostatnie książki. Pierwsza z nich to Przystań lepszego jutra. Książka, która mega mi się podobała. Dalej klimat letni, jak dla mnie przynajmniej. Albo wiosenny. Tak, wiosenny też może być. Niesamowita książka o dziewczynie, która straciła generalnie wszystkich, można by rzec. Nie ma rodziców, bo jej rodzice zginęli. Nie ma najlepszej przyjaciółki, która była dla niej równocześnie jak druga matka, czyli Wandy, i trafia do generalnie obcych ludzi. Albo do ludzi, których widywała bardzo, bardzo sporadycznie. Historia Jane, czyli właśnie dziewczyny, która straciła wszystko i która na nowo musi odnaleźć swoje bezpieczne miejsce, swoją rodzinę i jakby zaakceptować zupełnie nową rzeczywistość. Jane jest niesamowicie silną bohaterką i to, co ona robi, jest dla mnie wprost niesamowite. Jane po stracie wszystkiego trafia do Andrew, czyli syna Wandy. A Wanda jest jej najlepszą, była jej najlepszą przyjaciółką oraz taką drugą matką, ponieważ po śmierci matki Jane biologicznej, ona właśnie trafia do Wandy, która się nią zajmuje. Skomplikowane, wiem, mam nadzieję, że wszyscy zrozumieli. Jane jest dziewczyną bardzo delikatną. Przynajmniej ja miałam takie wrażenie, czytając tę książkę, a jednocześnie w razie czego potrafiła pokazać, że nie da sobie w kaszy dmuchać po prostu. Jane trafia do domu, gdzie generalnie czuje się obco bardzo, bo jest to zupełnie nowe, nowe miejsce dla niej, nowe doświadczenie. Zajmuje się nią Luke, czyli jakby nie patrzeć jej kuzyn i troszeczkę starszy brat. Luke też gra takiego starszego brata, także super, w ogóle Luke jest świetny, uwielbiałam go zawsze od początku czytania tej książki. Oraz mały Miles, czyli młodszy brat Luke'a. Chłopak przedstawia ją, a raczej nie przedstawia, tylko już tak bardziej wprowadza do jego ekipy. Ona już ich znała wcześniej, gdzieś tam sporadycznie się z nimi spotykała, jak przyjeżdżała już wcześniej do Andrew, ale teraz zaczynają być taką prawdziwą paczką znajomych, takich szczerych, prawdziwych znajomych. To, jakie relacje buduje Jane, to ile rzeczy dowiadujemy się o rodzinie Andrew, o problemach, które tam są, o szczęśliwych chwilach i tak dalej. Wow. Dla mnie jest to książka, która po prostu była i jest dalej, żeby nie było, bardzo wyjątkowa, naprawdę. Książka, która mnie po prostu porwała bez reszty, która pokazała mi zupełnie inne, inne rzeczy, tak najprościej mówiąc. Ona również wydaje się być dość długa, ale powiem Wam szczerze, ją się czyta błyskawicznie, naprawdę. Bardzo Wam polecam. Poznawanie po prostu siebie, poznawanie ludzi, akceptowanie nowej rzeczywistości, szukanie rodziny i tak dalej. Niesamowite motywy, motywy, które ja uwielbiam, a zwłaszcza ten z szukaniem rodziny, to jest sztos. Ostatnia książka już w tym filmie, również na jesień będzie idealna. Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Mam już drugą część na swojej półce, także będę czytać, będę czytać, bo jest sztos. Idealne jest na jesień, to po pierwsze, i idealna jest na zastój czytelniczy. Bardzo ciekawy kryminał, taki młodzieżowy. Niesamowita książka o dziewczynie, która jako taki projekt semestralny wybiera sobie rozwiązanie sprawy śmierci Andy Bell. Tylko że nieoficjalnie się tym zajmuje, bo ten projekt nosi nazwę mniej więcej taką, że jakie media społecznościowe miały wpływ na śmierć Andy Bell. Coś takiego. Ale ona chce rozwiązać tę sprawę, ponieważ nie wierzy, że mordercą jest chłopak oskarżony o to, czyli Ravi. A Ravi, no niestety odebrał sobie życie, jak tylko się dowiedział o tym, że go jakby policja szuka. Ona w to wszystko nie wierzy i stara się rozwikłać tę zagadkę. Ona podbija do chłopaka, a nie, czekajcie, a Ravi to nie był ten? Sal był chłopakiem Andy, czyli Pip nie wierzy, że Sal zabił Andy, a Ravi jest bratem Sala i Pip i Ravi rozwiązują tę sprawę razem. Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście, bo wiem, że trochę pomieszałam. Pip kontaktuje się z Ravim. Ravi jest bratem Sala. Sal nie żyje. Odebrał sobie życie. Andy Bell została zamordowana przez Sala, według społeczeństwa. Ravi i Pip rozwiązują sprawę razem, a raczej starają się ją rozwiązać razem i chcą Jakby żeby wszystko wyszło fajnie, mega sztos. Pip bardzo angażuje się w tę sprawę, a ktoś za wszelką cenę chce jej przeszkodzić w rozwiązaniu tej zagadki. To, czego ona się tam dowiaduje, to do jakich rzeczy dochodzi, to, że policja jakby tego nie ustaliła przez tak długi czas, normalnie, totalnie rozwala mi mózg. Książka jest naprawdę niesamowita, mega Wam ją polecam. Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki znowu szybko się czyta, fabularnie jest naprawdę świetny. Mam nadzieję, że druga i trzecia część też takie będą, bo ta część wyjątkowo mi się podobała. Także polecam. Moi kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeżeli film Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Widzimy się już niedługo w niedzielę o siedemnastej trzydzieści. Do zobaczenia.